Uwaga, nasi tu zostają! Może zacieramy wszyscy kurwa na
O, fantastycznie, że cię widzę. Mam zajebistą pozycję dla ciebie, chodź.
To jest...
Stąd, jak się położysz, sięgniesz kolesia za rogiem.
Tam. A on, dobra.
Dobra, jeszcze nie strzelaj. Teraz potrzebuję grupę szturmową.
No dobra.
Ja, Karolek i tamta grupka.
To jest.
Zobacz, jak my, my przejdziemy twoją linię ostrzału, to napierdalasz w ten róg, ten najbliższy, nie tam do, do hali, bo oni tak nie dostrzelą. Tam gdzie o zaraz się minie z nim, nie? Ostrzeliwujesz ten róg, a my próbujemy szturmować tamtą ścianę, okej? Chłopaki, stójcie, stójcie! Stójcie! Mamy ogień zaporowy z M G czterdzieści dwa. Jak miniemy jego linię ostrzału, wtedy ciśniemy pod ścianę i dalej kosimy. M G czterdzieści dwa strzela nad głowami i osłania tamten róg. To wszystko, naprzód! Serio? Chodźcie! Dawaj! Nisko, nisko, nisko! Padnij! M G czterdzieści dwa! Karabin maszynowy, strzelaj!
Adaś ognia!
Dawaj do kolegi, dawaj! Nisko, nisko! Musicie dociągnąć do końca tego okopu.
Idziecie dalej, ja pójdę do drzewa i będę osłaniał.
Dobra, ale to najpierw my dojdziemy do końca okopu, ty tu na razie siedź. Dawaj do przodu.
Uważajcie, uważajcie!
Jeden za drugim do tego budynku. Ej! Osłona ogniowa! Trzy, cztery, dawaj, dawaj, dawaj! Osłaniaj, osłaniaj ruch, osłaniaj ruch. Osłaniaj ruch! Jest tam ktoś?
Czysto?
Wbijaj!
Uważaj! Czysto!
To jest pusto, to jest tylko to, okej. Dobra. Następna ściana. Masz granat?
Mam właśnie szukam.
No to dybaj. A ty, no to z tyłu je, tego szukaj, a ty osłaniaj go.
Raz. Uwaga! Raz, dwa, trzy. Ktoś idzie czy nie?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Biegnie! Ile? Za rogiem budynku!
Dawaj, dawaj! Zdobyć ten bunkier!
Tragedia. Zaraz wybuchnie.
Nie żyjemy.
Nie żyje, żyjecie, żyjecie.
To był twój granat? Chuj, nikt nie widział.
Czasem, czasem się tak mówi, że, że się nie trafi w dziurę.
Karolek!
Uwaga, strzela stawisa i nie przymierza!
Karolek! Nisko! Nisko podchodź! Dawaj, dawaj! Osłaniaj go! Granat! Ej, osłaniaj róg! Osłaniaj go! Nie odpuszczaj!
Wychyl się!
Trzy! Dawać, dawać!
Na drugi budynek!
Razem! Trzy, cztery i strzelamy, dawać!
Uwaga, granat! Zasłoń tarczą, zasłoń tarczą! Prawa! Prawa! Za ścianą!
To jest to cały pojedynczy ogień.
Na wprost pilnuj przez szparę! Ja go kurwa urządzę.
Gdzie on jest?
Tutaj za prawą po ścianie.
Okej. Już po nim.
Dostał!
Zamień go! Osłaniasz mnie! Nie wybuch. Poprawię. Osłaniaj, Karolek. Serio?
Karolek, trzymaj tu. Nie, nie możemy się stąd ruszyć. Ty żyjesz? To się schowaj albo coś. Za mnie, nie wiem. Strze... Ej, to szukaj ich tak, żebyś nas nie pozabijał, stary. Rzuć to do góry. Shit! Wybuchło za osłoną. Serio! Ja pierdolę! Granat. No dobra, teraz już po nas na pewno. Karolek, nie żyjemy! Tak, granat przecież tu wybuchł. Dostaliśmy!